Witam Was ponownie. Chciałabym, abyście z tej prezentacji przypomnieli sobie kilka informacji dotyczących mapy. Na początku przypomnijmy sobie, co to jest mapa. Mapy są graficznym odwzorowaniem terenu. Na mapach oznaczone mogą być rzeki, góry, jeziora i lasy. Podczas lekcji niejednokrotnie wykorzystywaliśmy już mapy. Przypomnijcie sobie, jakich informacji szukaliśmy na mapach. Na mapie świata odszukiwaliśmy nazw kontynentów. Z mapy, na której umieszczone były symbole pogody, odczytywaliśmy pogodę dla poszczególnych miast. Z kolei na mapie Polski odszukiwaliśmy i odczytywaliśmy nazwy największych miast Polski. Chciałabym, abyście dzisiaj nauczyli się odczytywać informacje z mapy lub z planu miasta. Ta umiejętność może być Wam potrzebna, gdy będziecie chcieli wybrać się na wycieczkę. Na podstawie takiej mapy będziecie mogli zaplanować trasę Waszej wycieczki. Mapy mogą być cennym źródłem informacji, pod warunkiem, że znamy treść przedstawionych znaków na mapie. Spójrzcie na ten przykładowy plan. Jest to plan miasta Głogów. W lewym dolnym rogu znajduje się taka ramka. Jest to legenda. W niej wytłumaczone są poszczególne znaki znajdujące się na mapie. Z legendy możemy odczytać, że taka cienka niebieska linia zaznaczona na mapie, taka jak tutaj, to rzeka.
Ten zielony obszar to las. Budynek znajdujący się w tym miejscu to szkoła. Planując trasę wycieczki, możemy wykorzystać oprócz zwykłej tradycyjnej mapy również komputer lub telefon. Dzięki aplikacjom znajdującym się w telefonie lub komputerze możemy w szybki sposób wyznaczyć najkrótszą trasę wycieczki lub najdłuższą trasę wycieczki. Informacją pomocną do wykonania dzisiejszych zadań może być sposób, w jaki wyznaczana jest trasa wycieczki. Na takiej zwykłej mapie lub planie miasta trasę wycieczki oznaczamy za pomocą małych, przerywanych czerwonych kresek. Natomiast w aplikacji najczęściej trasa wyznaczana jest za pomocą ciągłej czerwonej kreski. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i życzę powodzenia.